I'm an expert at overthinking things that I shouldn't. You come across as a cool guy, someone is the opposite. And all my friends are leaving, but I wanna stay here. Can we just stay here?
Jestem Zuzia.
Jestem Paulina.
Mam na imię Ala.
Jestem Ola.
Jestem Hania.
Jestem Anastazja, mam 7 lat.
Ja się nazywam Nikola, jestem drugi rok na lecie w teatrze.
Lubię spędzać czas w lato w teatrze. Są różne fajne gry, zabawy. Moje ulubione zajęcia to są zajęcia plastyczne z panią Olą. Lubię też grać w piłkę.
But I've never seen the color blue. Looking into your eyes.
Jestem drugi raz na półkolonii i bardzo mi się podoba.
Ja jestem tu pierwszy raz i bardzo mi się tu podoba.
Jestem bracie pięknym światem, jestem siostrą pięknym światem, gwiazdą, kwiatem, łąką, polem, mam w kosmosie swoją rolę.
Ze wszystkimi paniami jest bardzo fajnie, z panią Olą, z panią Karoliną, z panią Anią, z panią Elą.
Yeah, I can be a mess, but you somehow like me for me. And all your friends are wasted.
Jestem żywiołem ziemi.
Jestem żywiołem powietrzem.
Jestem żywiołem ognia. Pokazujemy słońce, księżyc, gwiazdy.
Tu bardzo grać w piłkę nożną albo w takie aktywności z piłką.
I can't help but think, where have you been? All my life, all lonely nights. You were always
Lubię grać na pianinie, ogólnie takim dźwiękowym, co można ustalać
Raz, dwa, trzy i...
No ja też i właśnie przedtem mieliśmy takie zajęcia i bardzo fajnie nam to wyszło.
Zapraszamy na spektakl.